Kolejnym produktem, który stosuję przez cały rok, jest Fortevita. Produkt ten jest godny polecenia, szczególnie gdy odsadzamy gołębie młode. TRAVIPHARMA zaleca podawać ten produkt przez czternaście dni pod rząd po odsadzeniu gołębi młodych. Co drugi, trzeci dzień dodawać do tego można Lugol na bazie żelaza. Produkt, który jest bardzo wydajny i bardzo dobrze współgra z Fortevitą. Fortevita jest to produkt zupełnie naturalny. Przed użyciem zawsze trzeba go wstrząsnąć, gdyż osadzają się tam na dnie pewne rzeczy, które się wytrącają. I żeby hodowcy nie myśleli, że coś jest z produktem nie tak, bo miałem takie zapytania, zawsze trzeba dobrze wymieszać. Tak jak już mówiłem, czternaście dni podajemy po odsadzeniu. Jest to produkt składający się z kwasów organicznych, minerałów, soków owocowych. W okresie lotowym podaję go trzy razy w tygodniu, podaję go czasami w niedzielę na wieczór po przylocie z lotu, ale na ogół podaję go w poniedziałek, środę, piątek razem z pokrzywą. Na gołębniku rozpłodowym, na wolierze rozpłodowej podaję ten produkt jak pozostałym gołębiom przez cały rok regularnie. Tylko podawanie produktów regularnych regularnie ma sens, bo sporadyczne podawanie mija się z celem, bo dać coś raz, potem przestać, to nie jest dobra idea. Najlepiej jest systematyczność i regularność. Należy te produkty podawać poza sezonem, w te dni, przynajmniej ja tak stosuję, w te same dni, gdzie w okresie lotowym. Dlatego ten produkt podajemy regularnie, bo tylko regularność i systematyczność gwarantuje nam to, że produkt zadziała, produkt będzie skuteczny i te gołębie będą miały dobro, dobrą kondycję, dobrą, dobre samopoczucie i dobrą witalność. Ja od paru lat na gołębniku rozpłodowym, gołębi rozpłodowych nie podaję antybiotyków. Niektórzy hodowcy nie wierzą w to, mówią, że to jest nieprawda, że się nie da. Naprawdę, uwierzcie mi, stosując regularnie dobre rzeczy, ja nie mówię, że akurat mojej firmy, że są najlepsze i tylko te, tylko tak jak powiedziałem, podając regularnie dobre, sprawdzone rzeczy, można obyć się bez antybiotyków. Ja owszem, badam gołębie dwa, trzy razy do roku, jeżeli nie ma potrzeby, nie podaję antybiotyków. A jeżeli są zdrowe, to nie ma sensu, bo człowiek zdrowy też antybiotyków nie je na... Człowiek antybiotyków też na zapas nie je, gdy jest zdrowy. Zapobiegawczo, tak się mówi, nigdy nie robiłem w ostatnich chyba pięciu, sześciu latach kuracji w ciemno, tak jak ktoś mówi, zrobić na to, na tamto, zawsze odradzam. Zawsze mówię, najpierw zbadać, zobaczyć, co jest, a jeżeli nic nie ma, nie podawać, bo antybiotyki wyjaławiają florę bakteryjną, zasiedla się grzyb, jak również spada odporność u gołębi, robi się poza tym lekooporność. Dlatego ja stosuję, tak jak powiedziałem, na wolierze, nie stosuję od paru lat antybiotyków.
Ani w czasie lęgów, ani między lęgami. Gołębie, które są słabe, które upadają na zdrowiu w czasie wychowu młodych, usuwam. Nie patrzę, czy kosztował tyle, czy tyle, czy rodowód ma taki, czy inny. Po prostu z tymi gołębiami się rozstaję, bo moim zdaniem tylko zdrowy i silny gołąb wyda dobre potomstwo, bo gołąb, którego będziemy leczyć, który w czasie wychowu młodych traci na wadze, kał przy miskach, nie jest dobry, z tych gołębi nie będzie pociechy, nie będzie wyniku, nie będzie efektu. Te gołębie trzeba usunąć. Kolejnymi produktami, które stosuję w rozpłodzie, są dwa produkty tutaj, które dobrze ze sobą współgrają, Travivit i Omega Oil Mix. Nie stosuję je często, stosuję raz w tygodniu, maksymalnie dwa. Zestaw olei, zestaw witamin, oleje nasączam karmę, proszkiem wysuszam. To, tak jak powiedziałem, podaję w okresie rozpłodowym gołębiom rozpłodowym. Wszystkim gołębiom, zarówno rozpłodowym, jak i lotowym, regularnie podaję Setrachol. To jest tonik wątrobowy na regenerację wątroby i nerek. Podaję również Turbo Disinfection Oral, to jest zamiast antybiotyków, dlatego odszedłem od antybiotyków, od antybiotyków, bo podaję regularnie ten środek. Będę również go podawał młodym po odsadzeniu przez pięć sześć dni. Można go podawać z Fortevitą. Ja go podaję teraz dwa trzy razy w tygodniu do wody, a Setrachol podaję w zależności od tego, czy na karmę, czy na wodę. Różnie zależy, jak to wy, wy, wychodzi. Jeżeli jest mróz, to nie podaję do wody, tylko podaję na karmę. Popatrz, popatrz. Tutaj. Teraz tu jesteśmy na takim mini moim gołębniku rozpłodowym. Jest to taka półotwarta woliera. To bardzo skromne, spartańskie warunki. Gołębie cały rok tutaj rozpłodowe przebywają. Tak jak powiedziałem, gołębie w dobrej kondycji. Proszę, tutaj jest samica, która karmi młode. W ogóle praktycznie nie widać, że karmi młode. Młode w misce. Proszę zwrócić uwagę na odchody. Proszę, bez antybiotyków. Dzisiaj wczoraj było sprzątane. Są zwięzłe, suche. Gołębie, które są, tak jak powiedziałem, w dobrej kondycji, nigdy nie tracą na wadze. Młode gołębie, które są zdrowe, nie dopominają się w misce jedzenia, nie zachowują się głośno. Proszę zobaczyć, jak młody się zachowuje. Bardzo mały, ale już jest waleczny. Zobaczymy drugiego gołąbka.
Tutaj jest kolejny też gołąb. Też odchody przy misce są z dzisiejszego dnia. Proszę zobaczyć. Gołąb też nie domaga się jedzenia. Nie piszczy. Nie piszczy, proszę. Gołębie są zdrowe, tak jak powiedziałem, bez antybiotyków. Tak jak powiedziałem, nie są to jakieś mega warunki, ale to w zupełności im wystarcza. Proszę zobaczyć na odchody. Proszę zobaczyć. Gołębie się nie domagają, nie piszczą. Tak to wygląda. Chowając bez antybiotyków gołębie stare i młode.